Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
Cześć, witam Was dziewiątego września, godzina dziesiąta, właściwie za osiem dziesiąta. I cóż, zaczynam analizę techniczną, analizę techniczną rynku kryptowalut. W pierwszej części tego nagrania będzie to analiza Bitcoina, jego dominacji oraz Ethereum jako <clears throat> waloru, który jest w bardzo dużym zainteresowaniu stałym Waszym. Do drugiej części zapraszam trochę później i tam skupimy się bardziej na, analizu, na analizie alt, altcoinów. I cóż, zaczynamy. Zaczynamy od strony BitHub, gdzie na stronie BitHub, czyli dokładnie zacznijmy od początku, w zakładce analizy i w dziale analiza techniczna znajdziecie analizę, którą przygotowałem w poniedziałek. W poniedziałek, czyli siódmego września, całkiem niedawno. I do tej analizy Was zachęcam, do zapoznania się z nią, ponieważ no dziś fajerwerków nie będzie. Podsumujemy sobie to, co opisałem już w poniedziałek. Pamiętajcie, to nie ja, nie ja kreuję rynek, ja go tylko czytam i obserwuję i wyciągam z niego wnioski. Więc od poniedziałku nie za wiele tutaj się istotnego wydarzyło, czyli ten sam wykres i ten same poziomy cenowe, które były w poniedziałek, mamy i dzisiaj. Więc jeżeli chcecie jakby poznać mm, moją intencję tutaj, mój tok myślowy, to jeszcze mówię raz, zachęcam do przeczytania. A teraz przejdźmy już do wykresu i zobaczmy, co się dzieje od tego poniedziałku naszego. No, niewiele tu widać, więc ja sobie na chwilę usunę część z tych mierzeń. I cóż, zaczynam oczywiście od Bitcoina. Coinbase jest taki najbardziej miarodajny, jeśli chodzi o analizę. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Interwał dzienny, czyli przez ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dni, praktycznie od siedmiu dni, zobaczcie, cena uderzyła w mur. To się rzadko na Bitcoinie zdarza, chociaż zdarza się, historycznie mieliśmy to podobne sytuacje, ale tak jak powiedziałem, rzadko. Rzadko zdarza się, żeby cena siedem dni z rzędu waliła w mur i odbijała się od tego muru cały czas. W ten sam praktycznie sposób, bo zobaczcie, zobaczcie, że korpusy tych świec, one praktycznie zamykają się cały czas w tej strefie tutaj. No tu trochę teraz przez ostatnie dwa dni obniżyły nam się. Co to oznacza w praktyce? W praktyce oznacza to tyle, że od siedmiu dni cały czas na tym poziomie ktoś kupuje bitcoina. I to nie, oczywiście nie mamy tu na myśli jakiegoś ktosia, który ma dwa bitcoiny do kupienia, tylko te bitcoiny są sukcesywnie wykupywane od poziomu cenowego dziewięć tysięcy osiemset, okolice oczywiście dziewięć tysięcy osiemset do dziesięć tysięcy dwieście. Cały czas jest tu wykupywany bitcoin i ten wykres powtarza się w ten sam sposób na każdym Rynku. Tak to wygląda na interwale dziennym. Na niższych interwałach nie jest to aż tak zauważalne, ta symetria tu zachowana. <clears throat> Tam bardziej wygląda to trendowo spadkowo. No ale mm, na razie na tym wniosku poprzestańmy, żebyśmy wiedzieli, co się na rynku dzieje. Podobnie, troszkę podobnie było tutaj, zobaczcie. Zaznaczę to. Tu mieliśmy cztery dni z rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery i ściana. Ta ściana spowodowała to, że rynek nie zawrócił nam w trendzie, natomiast zawrócił nam na chwilę, wykonując korektę. Ja powiem Wam, że osobiście uważam, że ta sytuacja powinna nam cenę Bitcoina teraz podnieść, co nie znaczy, że to już będzie kontynuacja tutaj wzrostów i ataki na szczyt. Może nam tą cenę podnieść w formie korekty. Dlaczego? Zaraz do tego przejdę. Zobaczę, powiem Wam, co jest, co, co popycha cenę do dołu i co popycha cenę do góry. Ja nie jestem wróżbitą, wyciągnijcie sobie wnioski sami z tego. Na razie widzimy efekt, zacząłem od końca. Widzimy efekt, co się dzieje na końcu tego. Teraz, teraz od początku. Po pierwsze, co pcha cenę w dół? Cenę w dół pcha przede wszystkim lokalny tutaj overbalance, który złamał rynek. Ten moment doskonale pamiętacie, jeżeli ktoś nie pamięta, to możecie się cofnąć do analizy, że w, tu, w tym dokładnie miejscu wyznaczyłem klaster geometryczny na atak ceny w dół. I ten atak ceny w dół stał się faktem. Dokładnie z tego miejsca cena pojechała w dół. Oczywiście mówiłem, że nierozsądne do końca jest tutaj shortowanie tego, ponieważ trend jest wzrostowy, więc lepiej sobie poczekać, aż ta korekta się zakończy i zdrowiej dla handlu będzie, czy tam rozsądniej dla handlu będzie raczej stawiać pozycję buy. Zgodne tutaj z dłuższym, bardziej długoterminowym trendem. Ale to już historia, także nie wracajmy do tego, czyli mamy potwierdzoną zmianę trendu. I co się, dokąd cena dotarła? Przede wszystkim cena dotarła do miejsca, które wynika z zasięgu ostatniej największej korekty, czyli tej tutaj. Ja ją zaznaczę sobie na czerwono. Czyli ta korekta i ta korekta, choć niektórzy powiedzieliby, że ta druga jest dłuższa, ale to nieprawda. Technicznie rzecz biorąc, to są takie same korekty. W związku z czym dotarliśmy do zasięgu korekty. Jest to pierwsza przesłanka do kupowania, czyli w normalnym, zdrowym, trwającym trendzie rynek oczywiście jak jest jak oddychanie, czyli jak jest wdech, to jest wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Teraz jesteśmy po wydechu, jest szansa na kolejny wdech. W związku z czym tutaj jest kupowanie. To jest pierwsza przesłanka do, do tego. Nie będę już Wam w szczegółach pokazywał tej linii, która jest tutaj dokładnie w tych poziomach, ale uwierzcie mi, że ona tutaj jest. Druga kwestia. Widzicie te dwie, dwie czarne linie tutaj, o te dwie. Dokładnie zlokalizowane to jest Coinbase na poziomach dziewięć osiem cztery dziewięć i dziewięć osiem siedem siedem. To nie są przypadkowe linie. To jest druga przesłanka do tego, żeby cena z tego miejsca powędrowała do góry.
Dlaczego? No tutaj mógłbym tą historię bardzo długo omawiać, ale umówmy się, że ten ruch od tego klastra powinien do, do tego miejsca dojść i tu się powinien skończyć, czyli geometrycznie tu jest start, tu jest stop. Ten stop jest idealnie respektowany. Zobaczcie, tutaj dwie pierwsze, dwa pierwsze cienie nie dotarły, trzeci dotarł i jest odbitka. Znowu czwarty nie, piąty dotarł, jest odbitka, szósty dotarł, jest odbitka. Także, także <clears throat> gdyby ktoś się zastanawiał dłużej nad tym, dlaczego trzeci powód, czyli ta linia trendu, zobaczcie, linia trendu, która była prowadzona przeze mnie od szóstego lutego, później po dołku z okolic dwudziestego piątego marca. Oczywiście tutaj pomagała nam przy zajmowaniu pozycji, trochę ją zaktualizowałem nieco w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy, kiedy była mocna akcja zakupowa tutaj. To ta sama linia, zobaczcie, ona nadal obowiązuje. Obowiązuje w taki oto sposób, że jest to trzeci powód do tego, żeby tutaj w tym miejscu nastąpił fight między sprzedającymi a kupującymi. I to następuje. I teraz ludzie, którzy korzystają tylko z linii trendu i zostawili ją sobie od tak długiego okresu, zastanawiają się, o co tu chodzi, dlaczego te niektóre świece odbijają się od linii, a niektóre przebijają linię. Dlatego, że tu są dwa, a właściwie trzy miejsca do zawrócenia ceny. Dlatego jest to bardzo silne, silny poziom, czyli trzy, trzy kwestie, które powodują, że cena stąd zawraca. Trzy grupy osób na rynku, trzy grupy traderów, każdy korzystający z innej analizy technicznej, oni się w tym samym miejscu spotykają. Stąd te boksowanie tutaj. Więc mamy trzy miejsca do tego, żeby, żeby argumenty tego, że Bitcoin wstał. I ja, tak jak mówię, nie przesądzam, bo zaraz Wam powiem, co jest przeciwko tej analizie, ale wydaje mi się, że przynajmniej powinna zostać cena podniesiona. Choć jeśli się nie uda to tej ceny na chwilę podnieść, to być może dostaniemy jedną silną świecę w dół w kształcie V od razu powrót. To też może, jest możliwe, zobaczymy. Hmm, dobra. Co teraz dzieje się z drugiej strony? Czyli co widzą sprzedający? Bo co widzą kupujący, to już powiedziałem. Teraz co widzą sprzedający? Sprzedający oczywiście po swojej udanej akcji handlowej tutaj z tego miejsca atakują dół i widzą, już Wam pokazuję to, czego giełda nie widzi. Widzą to traderzy z rynku forexowego, którzy wrócili po wakacyjnej przerwie i ci sami traderzy po wakacyjnej przerwie uważają, czy widzą, może nie uważają, tylko oni wiedzą, że tutaj jest luka cenowa. Z ostatniego swingu tylko tutaj do góry wzrostowego jest to ostatnia luka, która pozostanie domknięta, ponieważ ta druga luka została domknięta, ta luka została domknięta i ta mikroluka tutaj też została domknięta. Tu chyba jeszcze coś było, nawet dogłębnie tego nie analizowałem w, w ostatni weekend. Mm.
Czy tu coś było? O, tu jeszcze jest luka, widzicie? To dopiero dobrze widać na interwale godzinowym. I ona tutaj też nie została domknięta, ale ona, traktujmy ją bardziej lokalnie na razie. Zwróćmy uwagę, że rynek się cofa. Rynek się cofa. Teraz tak, ja zawsze powtarzam w teorii luk, że jeżeli cena dojeżdża do jakiejś luki, to będzie chciała ją domknąć. Dlatego teraz mamy konflikt. Widzicie te cienie? Cały czas cena startuje do góry, a nieco poniżej, właściwie do tego, do tej granicy luki dotarła w tej chwili cena. No i rynek chce ją domknąć. Naturalną siłą rzeczy rynek chce ją domknąć. Tylko problem pojawia się jeszcze jeden, bo ja nie mam nic przeciwko. Mogłaby sobie teraz ta luka zostać domknięta. Tylko problem pojawia się inny. W momencie, gdy ta luka zostanie domknięta, to dokładnie w jej środku, idealnie w środku tej luki znajduje się poziom overbalance, czyli jakby zała-, przełamanie tutaj trendu wzrostowego na rzecz trendu spadkowego. Oczywiście sam overbalance w sobie to nie jest też alfa i omega. Nie ma takiego wskaźnika czy takiej przesłanki, która daje sto procent gwarancji czegokolwiek, więc zdarza się też na rynku, że overbalance postar-, pot-, potrafi być, mm, z-, no jakby to powiedzieć, niezaakceptowany, czyli, czyli mogłoby być tak, że luka zostanie domknięta i tutaj ci wszyscy, którzy utrzymywali popyt na tym poziomie, którzy utrzymywali popyt tu na tym poziomie oraz ci, którzy będą chcieli dołączyć do popytu po domknięciu luki, być może przełamią tę, e, e, ten overbalance i zostanie on, e, zmarginalizowany, czy, czy po prostu, e, nie zadziała, inaczej mówiąc. Natomiast gdyby jednak zadziałał, bo pam-, przypominamy, że od września traderzy wrócili, którzy używają Forexa i shortują. To widzicie, to jest idealny efekt. Zobaczcie, kiedy to się wydarzyło, kiedy ten strzał się na, na, kiedy, kiedy ten strzał nastąpił? pierwszego września o godzinie dwudziestej. No pomińmy godzinę, bo to tam już może mieć mniejsze znaczenie, to było o północy, ale to się stało pierwszego września. Ja cały czas powtarzałem od wielu ostatnich tygodni, że wakacje to czas obniżonej zmienności, że traderzy, ci zawodowi traderzy, nie kryptowalutowi, tylko ci na rynkach finansowych klasycznych od wielu lat będący, oni pierwszego września wracają do handlu. Oczywiście no nie, że nie jest tak, że każdy z nich wraca pierwszego, wiadomo, ale umówmy się, kończą się wakacje, wracają do handlu. No i ich, ich podstawowy przycisk to jest przycisk sell. Tutaj widzicie? Sell. Oni mają buy, sell, mogą kupować, sprzedawać porówno. My na giełdach, czy my, czy my, czy wy na giełdach, nie, nie wszyscy macie taką możliwość, albo uczycie się dopiero tej możliwości, żeby klikać przycisk sell. Oni robią to doskonale. I Dla nich naturalne jest to, żeby spychać tą cenę niżej. Stąd też tutaj teraz taka sytuacja wynikła, że mamy trzy przesłanki na wzrosty i jedną bardzo silną też do spadków. Teraz tak, co się stanie, gdyby ten overbalance w środku miał zostać zaakceptowany? Miałby być zaakceptowany. Otóż tak, jeśli trend jest silny, czyli ten trend od tego dołka do tego szczytu, jeśli uznamy go za trend bardzo silny. E, oczywiście co to znaczy silny? No, to znaczy taki, który nawet potrafi złamać reguły gry po to, żeby podążać dalej w swoim, w tym dalszym kierunku. To minimalny zasięg po e, osiągnięciu overbalansu, który powinna wykonać korekta, żeby utrzymać ten trend, to jest trzy osiem dwa lub cztery jeden cztery. To są te poziomy tutaj. One na rynku Forex są zlokalizowane i czytam na dziewięć sto czterdzieści trzy i na osiem tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem. Na giełdach wygląda to całkiem podobnie. Co ciekawe, ciekawe jest to, że gdyby cena tu dotarła i zaliczyła te poziomy, to przede wszystkim jest szansa, że R S I nawet na interwale dziennym dosięgnie trzydziestu, czyli tu będzie jeszcze dodatkowy power do tego, żeby wystartować do góry, tak? Bo jak wiecie, zawsze kiedy R S I jest nisko, to tak jakbyśmy mieli dookoła rozlaną benzynę i teraz czekamy tylko na rzuconą zapałkę do wzrostów lub wysoko, relatywnie odwrotnie do spadków. To w przypadku trzy osiem dwa i cztery jeden cztery, czyli tych poziomów osiem osiemset i osiem dziewięćset, nadal utrzymamy strukturę trendową, czyli co to znaczy struktura trendowa? Każdy kolejny szczyt i każdy kolejny dołek jest wyżej od poprzedniego. W tym przypadku będzie tak samo. Nawet jeżeli cena nam dojdzie do trzy osiem dwa i cztery jeden cztery, to istotny ostatni dołek znajdował się tutaj na osiem sto, w związku z czym trend zostanie utrzymany i fala pierwsza, tak zwana, pierwsza fala wzrostowa, którą ja, której ja zasięgi widzę jeszcze znacznie wyżej, to, to znaczy uważam, że będzie atakowany szczyt z trzynastu osiemset. Zastanawiam się, czy zostanie w tym swingu zaatakowany ten szczyt z dziewiętnastu. Jest to możliwe. To jest cały czas możliwe, że to zostanie zaatakowane. To ten trend będzie trwał. Dlatego jaka jest moja strategia? Moja strategia jest bardzo prosta. Kupuję, kupuję i jeszcze raz kupuję. Nie selowałem tutaj, choć można było. Wyszedłem tam z kilku, powiedzmy, zakupowych pozycji, już je z powrotem odkupiłem. Oczywiście liczę się z ryzykiem takim, że cena może zjechać niżej. Jeśli zjedzie niżej, no to w zależności tak, pierwszy poziom zakupowy będzie pod domknięciem luki. To jest raz. I jeszcze kolejny, może pierwszy to już był, przepraszam. Pierwszy jesteśmy w tej chwili w strefie. Drugi będzie pod domknięciem luki, a trzeci będzie na trzy osiem dwa i cztery jeden cztery. Nie wydaje mi się, albo inaczej, wyda- zostawiam sobie jeden tylko procent szans na to, że korekta może się pogłębić, ale nawet gdybym tak było, że ten jeden procent szans i ta korekta mi się pogłębi, to dalej uznaję to tylko za ruch korekcyjny, czyli ciężko się tu pomylić. Przytrzymam to w sensie takim, że e, Ta zmiana tutaj trendu na wzrostowy po ostatnich spadkach jest tak silnie potwierdzona, że nawet gdybyśmy mieli dostać magiczne sześć jeden osiem, czyli poziom, poziomy siedmiu czy sześciu i pół, czy sześć tysięcy sześćset, sześć sześć siedem, to są poziomy istotne dla zakończenia korekty, co znaczy, że w momencie słabego trendu i tak dostanę tu odbitkę do góry, a potem dopiero zjazd do tych poziomów, to znowu będę kupował, kupował, choć nie będę już miał za bardzo za co kupować, bo moja większość zakupów jest tu wykonana, ale będę się zastanawiał, co tu jeszcze zrobić, żeby dokupić. Także tak patrzę na Bitcoina. Nie wiem, czy mogłem to w sposób bardziej y, zrozumiały przekazać, co miałem na myśli. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Jeśli nie, to jeszcze nie raz będzie okazja do tego, żeby na ten temat porozmawiać. Póki co, nawet lokalnie uważam, że to powinno tu wytrzymać i pojechać chwilę, chociaż do góry. A co będzie dalej, zobaczymy. Na pewno będzie boksowanie przy linii trendu, bo zobaczcie, tu się zbudowała nowa linia trendu lokalna spadkowego po tych dwóch wierzchołkach. Więc nawet gdyby teraz cena zareagowała do góry, to gdzieś tu będzie boks znowu. No ale tak działa rynek. Nie mamy pionowych i poziomych ruchów, tylko najczęściej są one tak jak oddychanie, z wdechem i wydechem. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej, czyli zobaczmy, co się dzieje w dominacji Bitcoina. Otóż, co się dzieje w dominacji Bitcoina. I tu fajerwerków nie ma. I ja wiem, że wy przeżywacie teraz bardzo mocno spadki kryptowalut, zwłaszcza tych kryptowalut, które w ostatnim czasie wzrosły najbardziej, czyli, czyli spod, spod tego znaku DeFi, czyli czy DeFi, jak ktoś woli. Natomiast popatrzmy na to na chłodno na razie. Na chłodno popatrząc, od momentu tutaj tego wierzchołka z maja utrzymuje się trend spadkowy, który żeśmy potwierdzili sobie ostatecznie, bo tu jeszcze nie byliśmy pewni tego trendu spadkowego, liczyliśmy na wybicie do góry. Natomiast po przebiciu zielonej linii trendu i jej reteście, czyli w czerwcu, w zasadzie pod koniec czerwca, ustaliliśmy wspólnie, czy ja ustaliłem, że będzie postępował trend spadkowy w, do indeksie dominacji Bitcoina, w związku z czym, inaczej mówiąc, alt season trwa. I wiecie co? Nadal uważam, że alt season trwa. To znaczy, mimo że teraz przy tych ostatnich zawirowaniach dostaliśmy tutaj wzrost na wykresie, to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że ten wzrost nie przebił tego wierzchołka, nie poradził sobie, w związku z czym ten trend tutaj jest dalej utrzymany. Ten trend, on nadal trwa. Ja sobie tylko zrobię jeszcze mierzenie tutaj jednej korekty. Świetnie, super świetnie jest to po prostu. Tutaj nie, nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu rysowałem, czy to było tu i tu korekty. Trzeba by zobaczyć w archiwum, że dwie takie same korekty, trend postępuje. I teraz jest dokładnie tak samo. Usunę sobie te korekty.
Ta korekta i ta korekta póki co są identyczne, co oznacza, że powinniśmy z tego poziomu teraz dostać atak na, na te dwie niebieskie linie. Nie wiem którą. Ta druga jest mocniejsza, ta cztery jeden cztery jest mocniejsza, ta trzy osiem dwa, trzy osiem dwa jest słabsza, ale nie przesądzam, któraś z nich powinna zostać zaliczona. Natomiast istotne będzie to, czy zaliczony zostanie poziom tutaj ten Big Overbalance. Ponieważ jeżeli zostanie zaliczony poziom Big Overbalance, to alt season pozostanie z nami na dłużej. Natomiast jeśli tu już z tych poziomów nastąpi zawrócenie, no bo zobaczcie, no na logikę, teraz sobie pobazgram jeszcze, pozwólcie, że sobie trochę pomaluję. Jeśli mamy wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, to co teraz powinniśmy dostać? No wydech. No nie mówię, że już teraz, ale za chwilę, no może teraz, może trochę niżej. Także <clears throat> po impulsie zawsze przychodzi korekta. Ja tylko uważam, że teraz jeszcze badając tylko ten ruch tutaj ostatni, dostaniemy jeszcze jeden impuls do dołu. Pytanie, czy do tego poziomu, czy do tego poziomu. A gdybyśmy dostali do tego, to się trochę, to się zupełnie wszystko odwróci do góry nogami. Ale tego nie przesądzam. Obserwuję i wyciągam wnioski, że będzie atak na, na dół, czyli yy, jeśli Bitcoin będzie tracił na wartości do dolara, to będzie tracił bardziej niż altcoiny. Tak wynika z tego wykresu. Bądź też jeśli Bitcoin będzie zyskiwał, to altcoiny do dolara, to altcoiny będą zyskiwać bardziej. Tak? Czyli w dominacji Bitcoina będzie ona znowu spadała. Dostaliśmy w tej chwili poziom sześćdziesiąt przecinek sześćdziesiąt, a spodziewamy się poziomów pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt trzy lub pięćdziesiąt siedem czterdzieści trzy, a może nawet pięćdziesiąt sześć trzydzieści cztery, co zmieni nam zupełnie analizę. No i co więcej mam wam, mam wam powiedzieć? Nic. Formacji tutaj do zawrócenia nie ma na wyższym interwale tygodniowym. Nie ma sygnału do zwrotu akcji. R S I było nisko, ale na razie formacje świecowe nie wykorzystały tego faktu, także będzie atak jeszcze raz w dół. No i przechodzimy do Ethereum. I teraz, żeby Was trochę zmylić, to nie będę dublował Ethereum, które opisywałem w poniedziałek, bo to już właściwie w Ethereum dzieje się to samo, podobnie się, dzieje się pod, bardzo podobnie, co w przypadku, e, przepraszam, dzieje się, gdzie ja to mam? W Ethereum dzieje się bardzo podobnie, co w przypadku Bitcoina, czyli mamy podobną reakcję w tej chwili, chociaż analiza Ethereum jest zupełnie inna, ale nie będę tego powtarzał. Zajrzyjcie sobie do, do poniedziałkowej analizy, natomiast ja zajrzę do analizy Ethereum do... Chociaż dobra, właściwie tak sobie myślę, że dlaczego na chwilę nie mielibyśmy tu zajrzeć. Ethereum do dolara.
Co się tu wydarzyło? Przede wszystkim dostaliśmy również sygnał do wzrostów w postaci formacji świecowej przy niskim R S I. Teraz trwa test tej formacji. Gdyby cena zjechała poniżej tutaj dołka, to znaczy, że zostanie ona zanegowana. I będzie to pierwszy sygnał do tego, że dostaniemy poziom pięćdziesiąt procent i domknięcie luki na Ethereum. A Ethereum jest bardzo konsekwentne w domykaniu luk, to znaczy, że wszystkie luki, które są od początku swingu, zostały domknięte poza tylko tą właśnie jedną. Więc Ethereum może zrobić tutaj nam zjazd chwilowy do pięćdziesięciu procent, mm, domknąć tą lukę i od razu zareagować ostro do góry w silnym trendzie wzrostowym, jako że wiecie, że moje prognozy co do Ethereum są, jeśli chodzi o szczyty, jeszcze wyżej. Nie będę powtarzał gdzie, ale jeśli miałaby zadziałać ta formacja, i to pewnie pójdzie, to pewnie pójdzie ruchem po Bitcoinie, czyli jeżeli Bitcoin już się w tej chwili tutaj popyt wyda, wygra z podażą, to zrobią jakąś falę do góry i też tam te poziomy niżej zostaną niedomknięte, podobnie na Ethereum. Pewnie domkną je po prostu później, także to nie znaczy, że one zostaną na forever niedomknięte. Raczej to się tylko przedłuży w czasie. Ale dobra, miałem mówić o Ethereum do Bitcoina. I cóż, w Ethereum do Bitcoina to robiłem już dość ciekawą analizę z dwa tygodnie temu, mniej więcej chyba w poniedziałek. I mówiłem Wam, że Ethereum naprawdę nie ma łatwej drogi w parze do Bitcoina. Trzeba przede wszystkim uszanować to, że ten trend spadkowy tutaj trwa. Trwa do tego stopnia, że nawet linia trendu wzrostowego, którą tutaj sobie zaznaczyłem, ona została pokonana, była testowana z drugiej strony, teraz cena wróciła z powrotem. Dlatego pozwoliłem ją sobie zaktualizować. Natomiast już widzę, że nie jest to zbyt mocna przesłanka do tego, żeby, żeby uznawać tę jakąkolwiek analizę wzrostową z tych linii. I cóż, zobaczcie. Żółta strefa z żółtą przerywaną linią. Już wcześniej rysowałem ją jako potencjalny zasięg tutaj, do którego cena dotrze. I mówiłem, że żeby osiągnęła cena kolejne poziomy, musimy dostać wybicie. Nie dostaliśmy tego wybicia, w związku z czym jeżeli cena tu dotarła i ona sobie nie poradzi teraz z, z pokonaniem tutaj tego poziomu, to mimo że ja wiem, że ten lokalny trend tutaj zdaje się być wzrostowy, czyli mamy impuls, korektę, impuls, korektę, impuls, jakąś korektę, to z tej żółtej strefy bardziej będę na spadki niż na wzrost. Poza tym tutaj dostałem formację spadkową, mam wysokie R S I, więc przynajmniej powinienem dostać głębszą korektę, a moim zdaniem jest szansa, że ona się rozwinie na atak tutaj na to dno.
No ale gdybym się pomylił i jeszcze cena zawróciła i pobiła, przebiła mi tutaj te poziomy, no to wtedy wyznaczyłbym kolejny poziom dotarcia ceny. Wiem, że nie tego oczekujecie, każdy chciałby albo max góra, albo max dół, ale Ethereum do Bitcoina ma taki wykres i ja nic na to nie poradzę. Choć oczywiście są też inne wykresy, na przykład Bitcoin ma bardzo fajny wykres do dolara, gdzie nie ma schodów po drodze. To potem kolejny poziom, który, w którym cena powinna się udać, to jest tutaj ta strefa między zero przecinek zero pięć a zero przecinek zero sześć Bitcoina. To, co istotne, to zaraz sobie sprawdzimy, czy <clears throat> Ethereum zrobiło overbalance, czyli chce zawracać w dół. Zaraz zobaczymy, czy chce Ethereum zawrócić w dół, czy nie chce. Nie chce, jeszcze na razie nie chce. To co oznacza, że tutaj te korekty, one cały czas są takie same, w związku z czym ten trend się jeszcze nie zakończył. <clears throat> I widzicie tą czarną linię, ona też nie została przypadkowo przeze mnie umieszczona. To jest poziom overbalansu. Jeżeli cena Ethereum do Bitcoina spadnie do tej czarnej linii, będzie to potwierdzenie, że ten mój scenariusz, który przed chwilą powiedziałem, że stąd startujemy, a jedziemy do dołu, może być zupełnie realny. Także zapamiętajcie ten poziom, to jest poziom zero przecinek zero trzy zero siedem. I tyle, obserwujemy. Albo tu się to trochę pokonsoliduje i pojedzie w trendzie do góry, będą się tu boksować i czy szczyt, czy ten, czy ten poziom overbalansu, a one wyznaczą nam kierunek. Tak czy inaczej w długim terminie Ethereum wygląda do Bitcoina dość słabo i nie ma tu prognoz na to, żeby Ethereum w jakiś spektakularny sposób zrobiło nam takie szczyty, jak robiło tutaj wcześniej. No i tyle. Widzimy się za kilka godzin, a może dopiero jutro, nie wiem, zobaczę, jak mi czas pozwoli, na analizie altcoinów. Pozdrawiam, cześć. Aha, jeszcze mała errata do, do tej analizy, ponieważ dokonałem pewnych zmian w sposobie analizowania, czy może w metodzie prezentacji, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, czy nie, to chciałbym usłyszeć od Was w formie oczywiście komentarzy pod tym nagraniem, czy właśnie podobała Wam się dzisiejsza analiza, czy Wam się jednak może nie podobała, a jeśli Wam się nie podobała, to co Wam się nie podobało i odwrotnie. Będę wdzięczny za komentarze. Pozdrawiam, cześć.